Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax, a to jest szybki i krótki film na temat bardzo nurtujących Was pytań ostatnio, mianowicie jedno podstawowe. Jak to WoW po polsku? Moi drodzy, World of Warcraft już od Legionu, jak nie wcześniej, posiada takiego addona, którego można sobie pobrać ze strony WoW po polsku, który sprawia, że questy czy elementy, które sobie wybierzemy, UI, filmy, dymki, książki, różne inne pierdoły, tłumaczenia skilli, nie skilli, możemy sobie wybrać, żeby były w języku polskim. Nie jest to tłumaczenie Blizzarda, całe szczęście, nie jest to tłumaczenie Blizzarda, czyli nie będziemy mieli Janiny Proudmoore, nie, Boże, Janiny Dumnar, Garrosha Piekurycza, tylko mamy normalne nazwy, te, które fajnie się spolszczyły, to znaczy fajnie brzmią po polsku, to są po polsku, te, które nie wypadałoby <laughs> polonizować, no to są jednak w oryginale i wszystkim to pasuje. Moi drodzy, wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Już Wam pokażę. No, główna kampania Shadowlands jest przetłumaczona chyba w całości. Jak streamowaliśmy, ani razu nie natrafiliśmy na żadnego questa, który byłby nieprzetłumaczony. Zdarzy się fragment tekstu na przykład w dymku, to się zdarzy. Zdarzy się, że w niektórych filmach nie ma napisów, bo wcześniej te filmy były jakby ukryte przez samego Blizzarda, żeby nie spoilerować ludziom, którzy grają w betę. Mimo wszystko prawie cała gra jest spolonizowana, moi drodzy, dzięki temu addonowi, a robi to ekipa, która się zowie WoW po polsku. Jest tutaj to na stronie wowpopolsku.pl. Trzeba wejść po prostu w zakładkę <clears throat> pobierz addon. Pobieramy, moi drodzy, najnowszą wersję i rozpakowujemy w folderze addons. Tutaj macie całą instalację opisaną krok po kroku, ale żeby zrobić to jeszcze łatwiej, to istnieje taka aplikacja, która się nazywa CurseForge. Trzeba ją sobie pobrać i ona ma addony do WoWa i do innych gier. Klikamy sobie Get More Addons i wpisujemy WoW po polsku. Klik i mamy Movies, czyli napisy do filmów, books, bubbles i quest. Z tego co kojarzę, to na stronie było kiedyś UI. Aż sobie kuknę z ciekawości. Pobierz addon i tak, bubbles, movies, books i jest UI, tak jak mówiłem. Czyli do Shadowlandów nawet jest, tak więc spoko. A jak widzicie, przetłumaczone, jeżeli chodzi o questy, jest Classic, Classic ten normalny, Burning Crusade, Wrath of the Lich King, Cataclysm, Mist of Pandaria, Warlords of Draenor, Legion, Battle for Azeroth oraz Shadowlands, czyli w zasadzie wszystkie, ale nie wszędzie są pełne kampanie przetłumaczone, czasem się zdarzają questy nieprzetłumaczone. Informacje znajdziecie na tej stronie, ekipa jest super, naprawdę mega, mega, mega jakość jest tego tłumaczenia. Zdarza się, że gdzieś tam literówka się gdzieś tam trafi. Na moich streamach, gdzie robiliśmy jakiś content z Legionu, tam w dwóch questach gdzieś żeśmy znaleźli, ale jak na robotę fanów, to jest to naprawdę, pff, naprawdę świetne, świetne tłumaczenie. Tak więc jeżeli ktoś lubi czytać questy, lubi wiedzieć, o co chodzi w dodatku, lubi wiedzieć, co robi tak naprawdę w tej grze, to jak najbardziej świetna sprawa. Ja osobiście, wydaje mi się, że mój angielski jest w miarę spoko, ale mimo wszystko wolę takie rzeczy czytać po polsku i się tego nie wstydzę jakoś za bardzo. No i moi drodzy, linka macie w opisie. Druga rzecz, o którą ciągle wszyscy pytają, to są addony, a już najważniejszy addon, o który wszyscy pytają, to jest te UI, takie jak widzicie, całkiem inne paski, całkiem inne ten. Ja o tym addonie kiedyś robiłem film, jest on już troszeczkę nieaktualny, ale możecie sobie na niego zajrzeć. Postaram się go podlinkować, jak nie, to mi go przypomnijcie. Jest to ElvUI, tak potocznie nazywane, i jego niestety nie znajdziecie tutaj w tej aplikacji Curse, bo jego trzeba pobrać sobie osobno, moi drodzy, ze strony tukui.org i kliknąć zakładkę, widzicie, addons ElvUI i tutaj sobie pobieracie. Jeżeli go sobie pobierzecie, tu jest cała oczywiście instrukcja, wypakujecie go do folderu addons w folderze WoWa. Jak odpalicie grę, uruchomicie addona, będziecie mieli taką małą instalację, która was krok po kroku weźmie, poprowadzi przez tą instalację i tam po prostu można skróconą wersję, można w ogóle wszystko pominąć, ale jednak polecam te pierwsze kilka razy, jak instalujecie to, to polecam sobie jednak przejść krok po kroku tą instalację, bo tam się po prostu wybiera, czy jesteście tankiem, czy healerem, czy range DPS-em, czy melee DPS-em, czy wolicie większe boksy, czy mniejsze. To wszystko można sobie tweakować i dostosowywać do siebie. Jest on to bardzo, bardzo rozbudowany addon. Znajdziecie całą masę poradników do niego w internecie oraz całą masę gotowych UI-ów pod dane klasy od jakichś youtuberów. Tak więc warto się zapoznać moim zdaniem. Druga sprawa to jest reszta addonów, które Wam po prostu przedstawię, bo się ludzie <laughs> bardzo często o to pytają, których ja używam. To tak na szybko wymienię moją listę, którą aktualnie mam na streamach. Tak więc tak, details do tego tutaj, do miernika DPS-u, GTFO, czyli sygnalizuje nam, żebyśmy uciekali, bo stoimy w ogniu. Immersion. Immersion to jest addon, który sprawia, że nie mamy takiej ściany tekstu, kiedy bierzemy questa, tylko mamy takie okienka z animowaną głową, po kilka zdań nam to mówi i to jest bardzo, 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 że tak powiem, przyjaźniejsze w odbiorze niż ten standardowy quest log. Oprócz tego mamy tutaj Instant Sell and Repair, no to to jest, wiecie, że nam sprzedaje i naprawia, kiedy klikamy sklepik. Pawn to jest do porównywania stat weightsów. Set Collector, jeszcze go nie testowałem tak naprawdę, to jest do kolekcjonowania setów wyglądowych. Simulation Craft do simowania postaci, Tread Plates do tych takich fajniejszych ramek nad mobami. To głównie na tanku używam, jak odpalam tanka. Weak Auras, czyli to właśnie to, co tu widzicie. Taki specjalny UI, które sobie możemy ustawić pod siebie i na przykład ustawić, żeby, nie wiem, podświetlał nam się dany skill, kiedy wyjdzie z cooldownu, albo żeby znikał, kiedy będzie na cooldownie. No i WoW po polsku, ElvUI, DBM, czyli Deadly Boss Mods, coś, co nas powiadamia o tym, że boss odpala jakąś tam umiejętność za chwilę i tak dalej, i tak dalej. A do levelowania właśnie takich tutaj, jak widzicie, addonów używam i nic więcej. Jak będę troszeczkę bardziej wkręcony w dodatek, zrobię wam jakiś film, w którym bardziej się wkręcę i pogłębię ten temat tych addonów. To taki bardzo na szybko film, jak widzicie, nie ma żadnego intra ani nic. Tymczasem wbiłem już maksymalny poziom. Kończę kampanię Revendreth, czyli już niedługo będziemy robili endgame'owy content, a mianowicie już dzisiaj na streamie w zasadzie będziemy robić ten endgame'owy content. Z takich dodatkowych informacji, ta postać jest na BL-u po stronie nie, tfu, jest na Defiasie po stronie Hordy, ale w przyszłości przenoszę ją na BL-a. W tym dodatku jeszcze będę grał magiem, który pójdzie do Maldraxxus, hunterem, który pójdzie do Night Fae i paladynem, który pójdzie do Bastionu, tak żeby mi wszystko lorowo i kolorowo pasowało, moi drodzy. Demon Hunter pójdzie do Revendreth, tak żebym mógł sobie każdą kampanię, każdego Covenantu sobie przejść endgame'ową i wszystko to będziecie widzieli na streamach. Będę Wam update'ował informacje w filmach, oczywiście, jeżeli bardzo będziecie tego chcieli. Z dodatkowych informacji World of Warcraft można pobrać za darmo i wypróbować. Do 20 poziomu można sobie pograć z tymi wszystkimi addonami, ze spolszczeniem, zobaczyć, czy Wam się gra podoba, czy nie. Później całą grę macie, prawie całą grę macie dostępną w abonamencie, oprócz najnowszego dodatku. Jeżeli wyekspicie sobie w abonamencie postać na 50 level, to żeby później dalej, to już trzeba będzie kupić dodatek. Tymczasem cała reszta gry jest zawarta w abonamencie.
Mam nadzieję, że taki krótki update'ik, szybki dla Was wszystkich. To będzie mój film, do którego będę wrzucał ludzi ze streamu, jak będą się pytali, co to za addony, jak zainstalować WoW po polsku, czy to w końcu Blizzard się zabrał za polonizowanie Warcrafta, czy nie. Nie, to jest addon, który działa bardzo dobrze i moim zdaniem jest lepszym rozwiązaniem niż polonizacja Blizzarda. Nie wiem, czy byście chcieli w polskiej wersji Warcrafta słyszeć nie tylko polskie głosy <laughs> postaci, chociaż te jeszcze by uszły, ale już te nazwy na pewno by nie dały rady moim zdaniem. Tak więc takie rozwiązanie wydaje mi się najlepsze. Tymczasem, jeżeli Wam się ten film podobał, raczej Wam się nie podobał, ale jeżeli był przydatny, a raczej był przydatny, zostawcie łapkę w górę, luknijcie w opis, tam jest odnośnik do Facebooka, Instagrama, do mojej strony. I cóż, zapraszam na streama, który będzie dzisiaj o 17:30 albo o 18:00. Informacje będą na Discordzie, na Facebooku, być może na Instagramie, jeżeli się wyrobię. Tymczasem dzięki Wam wielkie, do następnego. Pa, pa!